Cześć, witam Was w dzisiejszym odcinku z Red Dead Online na moim kanale. E, No i na dzisiejszym filmie przedstawię Wam e, nowości, jakie zostały teraz dodane w tym tygodniu do Red Dead Online. I znowu można powiedzieć, że dzieje się dużo rzeczy.
Arrows flew, came down with
Mm, Gra się cały czas coraz bardziej powiększa i rozwija. A więc tak, zacznijmy od tego, co zostało dodane. Poza tą misją nową, fabularną u Harriet, którą Wam pokazywałem już na poprzednim odcinku, została e, dodana e, misja na poszukiwanie legendarnego jelenia cienistego. No i również pojawił się wraz z nią legendarny jeleń cienisty. Mm, opis jest jego taki. E, tajemniczy legendarny jeleń cienisty. Zwierzę widziano w okolicy Annesburga. Mieszkańcy Annesburga plotkują o wyjątkowym czarnym jeleniu z ciemnym porożem. Legendarny jeleń cienisty zazwyczaj unika ludzi, ale należy zachować ostrożność, bo okaz ten potrafi być agresywny i szarżować, jeśli poczuje się zagrożony. Nową misję poszukiwania zwierzęcia można rozpocząć u Harriet w jej sklepie. No, to bardzo fajnie. Zobaczcie sobie, jak on wygląda przepięknie, cały czarny. E, Nie było żadnego podobnego zwierzęcia w grze do tej pory. Cały czas tych legendarnych zwierząt jest coraz więcej i zrobili teraz coś takiego, że pod kwadratem mam możliwość naciśnięcia jeleń cienisty i w tym momencie przerzuca mnie do mapy legendarnych zwierząt. No i mogę sobie tutaj znaleźć, gdzie jest ten jeleń. On opisali, że jest w okolicach Annesburga, ale jelenia to ja mam tu w okolicach Valentine jednego narysowanego, który wygląda podobnie. Nie wiem, nie rozumiem tego za bardzo, mm, ale tak. Kolejne sprawy, co dodali. E, znaczy, jeszcze do tego jelenia powiem. E, jeśli udało Ci się uśpić jelenia cienistego i pobrać jego próbkę, otrzymasz w nagrodę darmową kamizelkę do wyboru oraz sto sztuk amunicji osypiającej. Na pewno sobie zrobię tą misję, bo pewnie znowu bardzo łatwą i szybką zrobili. E, darmową kamizelkę i sto sztuk amunicji usypiającej. No, to jest gdzieś wartość taka. Uznajemy, że kamizelkę się weźmie za siedemdziesiąt dolarów. sto sztuk amunicji usypiającej to nie wiem, jest e, cztery dolary. To jest gdzieś siedemdziesiąt cztery dolary. Jesteśmy gdzieś tak na plusie, plus zawsze zarobimy za jego próbkę gdzieś tam ze trzydzieści czterdzieści dolarów. No to szybka misja, a gdzieś jest stuwa, sto dolarów.
E, bądź możemy zabić to zwierzę, to też zrobię sobie drugi raz tę misję na zabicie go. I wtedy, jeśli go oskurujemy, otrzymamy sto sztuk amunicji Nitro Express do karabinu powtarzalnego. Nagrody zostaną przekazane w ciągu czterdziestu ośmiu godzin od ukończenia zadania. E, no, ale to już nie dla tych stu sztuk amunicji Nitro Express, to jest bardzo tanie, ale dlaczego innego to zrobię? Mm, zrobię to, że jak go potem pokonam, to w sklepie traperskim Gasza, Gasa będę mógł wytworzyć u niego płaszcz, właśnie z niego. Mm, dodali opis taki. Nowość w sklepie traperskim Gasa. Płaszcz z jelenia cienistego. Gus McLean to człowiek bez skrupułów, który może zaspokoić twój głód doskonałych futer i trofeów. Zanieś futro jelenia cienistego do jego sklepu, żeby odblokować do kupienia płaszcz z jelenia cienistego. Jeśli postanowisz go wytworzyć, to otrzymasz w nagrodę darmowy bandolier do wyboru. I właśnie dlatego zrobię sobie jeszcze raz tą misję, żeby zanieść do niego, bo nie dość, że zarobię, będę miał możliwość kupienia takiego płaszcza, plus darmowy bandolier do wyboru, a bandoliery są w tej grze bardzo drogie, gdzieś około tam chyba trzystu sześćdziesięciu dolarów nawet są bandoliery, jedne z droższych, to jest też mnóstwo kasy za to. Mm. E, to już czytałem, co tu było po prawej. E, trwające korzyści z Prime Gaming. Zobaczmy, coś tutaj się zmieniło. Ogranicz-, e, trwające korzyści z Prime Gaming to nie będę czytał, bo to już każdy zna, ale w tym tygo-, w tym mie-, to jest chyba z tego miesiąca, mi się wydaje. Tak, to jest raczej z września. Mm, e, są ograniczone czasowo korzyści Prime Gaming, bo oni co to mają, to dostają jeszcze co miesiąc te rzeczy. E, czyli jeśli ktoś ma, polecam wam sobie to kupić. No ja tego akurat nie kupuję, ale jeśli ktoś lubi Red Dead Online, to z tego dostanie naprawdę dużo rzeczy. Mm, tutaj gracze, którzy położą swoje konto z Prime Gaming przed czternastego września, otrzymają doskonały płaszcz z dzika i hachi. Ło kurde, on kosztuje gdzieś siedemset dolarów. I patrzcie, coś takiego mają. Plus jeszcze trzeba upolować dzika, zrobić misję.
Tower crew will knock out dead Tower crew.
I oni mają coś takiego za darmo. Mm, te osoby. pięć opakowań amunicji Nitro Express oraz pięćdziesiąt amunicji usypiających do lekkiego sztucera. No to ta amunicja to tam nic, ale ten płaszcz bardzo fajny. Mm. Kolejne sprawy, co się dzieje w tym, e, tygodniu, no to tak, bo zaraz przejdę do zniżek, to jest też chyba najfajniejsza część będzie tego. E, A więc tak, broszura badań nad witalizmem jelenia. E, zapytaj Harriet o badania nad witalizmem. Nauka bywa dziwniejsza od fikcji. Panna Devenport e, odkryła nowe zioło. E, nazwała sobie tam jakoś Harrietum Officinus. E, bardzo jakaś dziwna, <laughs> nie wiem dlaczego tak. I uważa, że dzięki niemu można doświadczyć życia w skórze zwierząt. Przyrodnicy e, co najmniej piątej rangi mogą zapytać Harriet o jej badania nad witalizmem. Mhm, czyli trzeba mieć piątą rangę, no i wtedy ta misja się odpala, którą ja e, robiłem już e, na poprzednim filmiku. Ale mówiłem wam, że to jest raczej niepotrzebne zbieranie. Ale okazało się, że trochę warto. E, ponieważ uchyl rąbka tajemnicy badań nad witalizmem. Zdobądź mapę skarbów i wyzwol swą duszę. Przyrodnicy, którzy po zdobyciu gratisowej broszury badań nad witalizmem jelenia zaangażują się w te prowadzone przez Harriet badania, nie tylko doświadczą e, pozaziemskiej podróży, ale również otrzymają darmową mapę skarbów. No, to darmowa mapa skarbów, bardzo fajna sprawa. Można sobie się pobawić, tak jak mówiłem, będąc tym jeleniem, plus zawsze jeszcze za to coś dostamy, więc fajnie. E, nauka bywa dziwniejsza od fikcji, tutaj opis napisali jeszcze. Mm. Kolejna sprawa, jaką dodali, są to, jest to nowa ekstremalna seria przejęć. E, dodali takie coś w tym tygodniu. Mm, I jeśli wygramy tą serię, aby dostać darmowy kapelusz, wygraj tą serię, aby dostać darmowy kapelusz do wyboru. No to kapelusze są chyba po nawet kilka sztabek złota, są też takie po sto pięćdziesiąt dolarów, zawsze coś. Ale przyznam się, że na pewno tego robić nie będę, bo ciężko jest to wygrać. Mm, nie za bardzo mi się to będzie chciało. Świerzbi cię e, palec na spuście. Wciąż myślisz tylko o rywalizacji? Jeśli tak, to weź udział i wygraj w ekstremalnej serii przejęć, która jest wyróżniona w tym tygodniu i zdobądź darmowy kapelusz do wyboru, który trafi do Ciebie w ciągu czterdziestu ośmiu godzin. Eee, dobra, kolejna sprawa, najfajniejsza, to są zniżki, ale zanim e, przejdziemy do zniżek, to sprawdzę jeszcze. Mm, trzy, e, to jest razy trzy premiowane.
Hey,
Nie, nie dali żadnej premii do tego.
uh, not great.
Trudno.
E, dobra, i teraz zniżki. Mm, muszę Wam powiedzieć, że nawet fajne są w tym tygodniu według mnie. E, ponieważ tak, minus czterdzieści procent e, zniżek. E, akcesoria to podstawa. Drugi rewolwer może stanowić różnicę między życiem a śmiercią. W Red Dead Online obowiązują obecnie przeróżne zniżki, w tym czterdzieści procent na wszystkie stroje, a stroje są bardzo drogie. czterdzieści procent zniżki na drugie kabury e, i pasy na broń, a także trzydzieści procent na wszystkie karabiny powtarzalne. E, karabiny powtarzalne są e, bardzo przydatnymi brońmi. Jeśli ktoś jakiś tam nie ma, to sobie kupcie w tym tygodniu. Pokażę Wam, jak mniej więcej wyglądają te ceny, dlatego też stoję przed sklepem wielobranżowym, e, żeby Wam to pokazać.
You ain't been through in a while.
Zaraz wejdziemy sobie tam jeszcze e, do mm, rusznikarza, abym Wam tam pokazał, jak te karabiny, ile te karabiny powtarzalne kosztują.
Got everything you need.
A nie tutaj, tutaj jest garderoba. Mm, wchodzimy sobie do sprzedawcy. Przejrzyj katalog. A więc tak, wszyscy wejdę w ubrania, bo tu są przeceny i stroje. Yy, widzę, że to będzie bardzo tanio wszystko. Yy, na przykład taki strój jest przeceniony z czterystu pięćdziesięciu na dwieście siedemdziesiąt dolarów.
I sell out of that pretty fast.
No patrzcie sobie na te ceny. Tu trzysta dwadzieścia siedem, tu trzysta sześć. Tu oszczędzamy na tym stroju osiem sztabek złota. Warto bardzo, ale dziewięćdziesiątą drugą rangę trzeba mieć. E, tu sto siedemdziesiąt cztery dolary, tutaj tylko na przykład dziewięćdziesiąt dolarów za strój. No i ten strój sto trzydzieści pięć dolarów.
People been talking about a curse in Valentine as long as I can remember.
Ten jest za darmo. Ten,
Some reckon this was Indian land once, but I ain't sure.
e, Bandyta z Grizzle sto pięćdziesiąt dziewięć. Widzę, że e, stroje zrobione dla odpowiednich e, ról również są przecenione. A tu są bardzo drogie stroje. Na przykład ten strój jest super. E, z pięciuset czterdziestu pięciu na trzysta dwadzieścia siedem dolarów zniżka. Tu sto pięćdziesiąt, dwieście osiem.
I get all kinds of coots coming in here. That's something.
Coś kupię w tym tygodniu z tego na pewno. Jeszcze się zastanowię co, bo warto na pewno. Lepiej teraz niż potem. Mm.
No nie, no sporo jest to poprzeceniane. Zobaczcie, ten strój na przykład kupiłem sobie kiedyś za, za te dwanaście sztabek złota, a teraz możecie go sobie kupić za siedem sztabek. Dużo, dużo lepiej.
Valentine's been a rough kind of town as long as I can remember.
Yy, a więc tak. Kolejna sprawa są to pasy na broń. Yy, one będą, nie wiem. A nie, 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 to będzie u rusznikarza. To idziemy tam teraz.
All right, have a think about it.
Yy, o tutaj.
Hello.
No i wam pokażę.
Wow, been a while since you've been back, hasn't it? What can I do for you?
Przejrzymy katalog. Yy, no i karabiny powtarzalne. Yy, tu nie będą aż tak duże zniżki. Ale też jest tanio. Na przykład karabin Lancaster kosztuje sto siedemdziesiąt dolarów, a karabin Litchfield dwieście czterdzieści trzy. Bardzo tanio. Karabin Litchfield kosztuje tyle samo teraz, co wcześniej kosztował karabin Lancaster. A są sto dolarów droższy normalnie.
Jacob Worth is a friend of mine. I admire him, but he's just about the worst poker player in all of Valentine.
Yy, to nie wiem, bo mi brakuje tutaj Lancastera na tym koncie tylko, no to... Ale ja go nie używam jakoś, nie wiem, może go kupię. Ym, ale tak, zobaczymy jeszcze te pasy na broń i kabury. Ym, a drugie rewolwery nie są przecenione, bo coś tam pisali. Nie. Głupoty gadali.
The more bounty posters that go up, the more people flock to my shop.
Kup drugą sztukę.
Plenty of reason for that in Valentine.
Bez żadnej zniżki, nie wiem, co oni pisali o drugim rewolwerze. Mm, ale tak. E, co to miało być? Wyposażenie, specjalistyczne akcesoria, na razie wejdziemy. I tutaj widzicie pasy na broń. Co? Za sześć siedemdziesiąt pięć jest pas na broń do kupienia. Ja się. Ale
If it weren't for all the bounties running around New Hanover, I'd be out of business.
to się nie opłaca tego kupować. Tutaj jest za sześćdziesiąt dwa, co koszta, teraz kosztuje trzydzieści siedem. E, no widzicie, jak to kosztuje bardzo mało. Najfajniejszy to jest ten z wyposażenia specjalistycznego, yy, łowca nagród.
Drugie kabury też są przecenione. Zobaczcie. Coś takiego, bardzo fajne. siedemdziesiąt pięć dolarów tylko w tym tygodniu. Dobra. Mm, a więc to byłoby już na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie zasubskrybować mój kanał i zostawić łapkę w górę pod tym filmem. E, cześć!